Dobry.
Witam Państwa zatem serdecznie. Ja się nazywam Mikołaj Kruczyński, jestem koordynatorem zespołu Rady Przedsiębiorców w Biurze Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców i witam Państwa na drugim posiedzeniu Zespołu Roboczego do spraw Systemu Ochrony Zdrowia działającego w Radzie Przedsiębiorców przy Rzeczniku Małych i Średnich Przedsiębiorców. Informuję, że posiedzenie jest rejestrowane w zakresie obrazu i dźwięku, a nagrania publikowane w mediach społecznościowych na kanałach Rzecznika. Poprzez udział w spotkaniu wyrażają Państwo zgodę na rozpowszechnianie Państwa wizerunku w taki sposób. W razie niewyrażenia zgody należy zgłosić stosowną informację przed rozpoczęciem posiedzenia i wyłączyć przesyłanie obrazu we własnym zakresie. Temat dzisiejszego spotkania to podsumowanie problematyki wynagrodzeń w systemie ochrony zdrowia. Biuro Rzecznika oprócz mnie reprezentują dzisiaj pani Agnieszka Tarnawska, starszy sekretarz w Zespole Rady Przedsiębiorców, i pan Kornel Kowalski, prawnik z Wydziału Prawno-Legislacyjnego. Dobrze, proszę Państwa, na ostatnim posiedzeniu umówiliśmy się, że prześlą członkowie zespołu materiały do 14 kwietnia i tutaj otrzymaliśmy materiał od pana Macieja Sokołowskiego
I pani Kamili.
i od pani Kamili Ćwik. Zgadza się. Tak, to są te rzeczy. A to jest jeszcze od pana Sokołowskiego też druga rzecz. Także te materiały wpłynęły, one zostały też do Państwa rozesłane, więc myślę, że mieliście Państwo szansę się z nimi zapoznać. No i w takim razie poproszę pana Kornela, który pewnie będzie chciał Państwu parę słów powiedzieć o tym, co dalej z tym się działo.
Tak, chciałem krótko zreferować Państwu to, że w dniu 19 kwietnia, czyli w terminie zakreślonym przez Ministerstwo Zdrowia, zwróciliśmy się do pana <clears throat> ministra Piotra Brombera, podsekretarza stanu w Ministerstwie Zdrowia, z uwagami co do projektu ustawy o zmianie ustawy O sposobie ustalania najniższego wynagrodzenia zasadniczego niektórych pracowników zatrudnionych w podmiotach leczniczych. Przepraszam. Trochę długi ten tytuł. W każdym razie przede wszystkim zwracaliśmy uwagę w tym naszym wystąpieniu z 19 kwietnia na problem ustalania, uwzględniania przede wszystkim tych wynagrodzeń dla osób nie będących w tej, nie uczestniczących w podstawowej działalności podmiotów medycznych, a także tych, którzy wykonują działalność jednoosobową, czyli medyków, którzy świadczą na różnej podstawie pracę, natomiast no, są przedsiębiorcami i nie są pracownikami w rozumieniu przepisów między innymi kodeksu pracy, nie są pracownikami tych podmiotów leczniczych. Jednocześnie zadaliśmy pytanie, czy planowane przez ministerstwo, czy ministerstwo w ogóle planuje objęcie osób wykonujących zawody medyczne, tych, którzy jednocześnie mają status przedsiębiorców, no będą uwzględniani jako osoby, wobec których należy również podnosić wynagrodzenie za wykonywane świadczenia zdrowotne, przynajmniej do tego minimalnego poziomu, jaki zakłada ustawa, analogicznie jak zapewniono to tym pozostałym grupom już zatrudnionym przez poszczególne podmioty lecznicze. No i tutaj w tym zakresie po prostu czekamy na dalsze kroki ministerstwa, dlatego że nie da się ukryć, iż do tej pory na stronie Rządowego Centrum Legislacji nie pojawiły się żadne dokumenty, które wpłynęły w ramach prowadzonego procesu legislacyjnego, to znaczy te wpływające od podmiotów i instytucji zewnętrznych. No w związku z tym, jeżeli będą jakieś ewentualnie uwagi uwzględnione, czy dostaniemy odpowiedź na pismo z 19 kwietnia, to będziemy na bieżąco informować. No tutaj staraliśmy się no, przedstawić te najważniejsze kwestie, które Państwo poruszyli w tych materiałach przesłanych i z tego zrobić taką syntezę, choć oczywiście problem jest na tyle obszerny, że no nawet te kilka dni no nie wystarczyły na sformułowanie na jakichś głębszych analiz dotyczących właśnie kwestii wynagrodzeń osób, które świadczą pracę w podmiotach medycznych. No i to bym tak najkrócej mógł podsumować wszelkie te dotychczasowe działania. Staraliśmy się to terminowo zrobić z uwagi na fakt, że niestety, ale w czasie, który został zakreślony, wypadały święta wielkanocne, więc mieliśmy trochę mniej czasu. Jest to zwykle. To ja dziękuję.
Bardzo dziękuję. Tutaj dziękuję szczególnie za to sprawne działanie Wydziału Prawno-Legislacyjnego, bo rzeczywiście tego czasu było bardzo mało, także tutaj podziękowania za to i dziękuję za przedstawienie tych spraw. Czy Państwo do tego jakoś chcecie się jeszcze odnieść, czy w kwestii tych wynagrodzeń temat możemy uznać chwilowo za zamknięty? No mówię o zamknięciu oczywiście w ramach naszego zespołu do czasu uzyskania jakiejś odpowiedzi i do czasu, no, kiedy się zadzieje coś nowego w tych kwestiach. Czy jeszcze Państwo macie jakieś aspekty czy zagadnienia do poruszenia w tym zakresie? Bardzo proszę. Pan Sokołowski, bardzo proszę.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Również bardzo dziękuję za to, że Państwo zdążyli w tym bardzo krótkim terminie wystąpić do Ministerstwa Zdrowia z uwagami do ustawy. Przy czym jeżeli znam, na tyle, na ile znam sposób funkcjonowania ministerstwa, oni faktycznie będą to bardzo wąsko rozpatrywali pod kątem uwagi do ustawy, odniesiemy się do uwag i tyle. Jeśli byłoby to możliwe, bo tutaj nie znam specyfiki państwa działalności i przyjętych zasad, mógłbym prosić o wystąpienie w ogóle do ministra, nie w trybie zgłaszania uwag, do jednego aktu prawnego, tylko w ogóle wystąpienie podobne do ministra i również do prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia, ponieważ trudno powiedzieć, który z tych organów tak naprawdę odpowiada za sposób przekazywania podmiotom środków na wzrost wynagrodzeń. Tak? Część rzeczy na pewno należy do kompetencji ministra zdrowia, no ale też spory zakres tych zadań należy do prezesa funduszu. Więc jeśli ewentualnie mógłbym prosić, to właśnie wystąpienie z osobnym pismem, z przedstawieniem tego problemu do ministra zdrowia i do Narodowego Funduszu Zdrowia. I druga prośba, czy moglibyśmy dostać jako członkowie to pismo, które Państwo przekazali w ramach uwag? Bo to myślę, że też byłoby dla nas cenne tutaj w jakichś naszych takich rozmowach, które też na różnych gremiach toczymy. To się kiedyś pojawi zapewne na stronie Rządowego Centrum Legislacji, natomiast no, pytanie kiedy, prawda?
Proszę pana, zaczynając od drugiej kwestii, miałem informację, że to było do państwa już wysyłane przez Wydział Prawno-Legislacyjny, ale to sprawdzimy, tam przez sekretariat oczywiście. Sprawdzimy, jeśli nie, to będziemy mogli to państwu w przyszłym tygodniu podesłać. Natomiast no, też te pisma pojawiają się u nas na stronie internetowej, także też prosimy o zaglądanie. Pewnie to będzie wcześniej niż na stronie Rządowego Centrum Legislacji. My na stronie rzecznika zamieszczamy wystąpienia rzecznika do organów w różnych sprawach, także to też warto tutaj u nas śledzić i zaglądać. Co do wystąpienia z osobnym pismem do ministra zdrowia i prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia, to co miałoby być treścią tego pisma, bo tego pan nie powiedział.
Dokładnie ten sam temat, bo jakby wcześniej składałem taką prośbę o rozważenie do rzecznika w kwestii dyskryminacji przez ministra zdrowia już w poprzednich aktach prawnych, szczególnie w tym rozporządzeniu wydanym na początku lipca ubiegłego roku, przedsiębiorców, szczególnie małych i średnich przedsiębiorców realizujących świadczenia. I no, to jest szerszy problem, nie tylko dotyczący bezpośrednio tej ustawy, którą z uwagi na przydługi tytuł my zwiemy ustawą podwyżkową. I zgłoszenie uwag do ustawy to jest jeden temat, natomiast kwestia dyskryminacji przedsiębiorców poprzez to rozporządzenie, które ukazało się prawie rok temu, no to jest osobna sprawa, czyli no tak moim zdaniem no to jest podstawa do osobnego wystąpienia, żeby minister zdrowia nie dyskryminował nie tylko w ustawie, ale również jakby szerzej.
Rozumiem. Jak myślisz, Kornelu?
A ja bym tylko chciał dopytać, czy chodzi o wszelkie, to znaczy małych i średnich przedsiębiorców, czyli medyków wykonujących na każdej podstawie świadczenia zdrowotne, tak?
Generalnie tak, proszę zobaczyć. To są dwie duże grupy przedsiębiorców. Jedna grupa to jest grupa bezpośrednio realizująca świadczenia dla Narodowego Funduszu Zdrowia, czyli mająca umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia i tu zarówno prywatne praktyki lekarskie, pielęgniarskie, fizjoterapeutyczne, które są stroną umowy bezpośrednio z Narodowym Funduszem Zdrowia, również grupowe praktyki lekarskie, grupowe praktyki pielęgniarskie, chociażby w zakresie opieki długoterminowej. A druga grupa tego typu podmiotów to są podmioty, które zgodnie z ustawą o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych są podwykonawcami podmiotów mających umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia. Ustawa dopuszcza tego typu podwykonawstwo, o ile ono nie obejmuje realizacji całości świadczenia, tylko kawałek świadczenia, które ktoś tam ma zakontraktowane z Narodowym Funduszem Zdrowia. Z uwagi na ograniczenia dotyczące czasu pracy w ramach umów o pracę, podmioty lecznicze no dość mocno preferują umowy cywilnoprawne, ponieważ wtedy nie mamy kwestii związanych właśnie z ograniczaniem czasu pracy, kwestii klauzul opt-out i tak dalej, i tak dalej. No ale z drugiej strony właśnie to powoduje, że ustawa podwyżkowa reguluje minimalne wynagrodzenia pracowników zatrudnionych na etatach. Minister zdrowia wydał w lipcu ubiegłego roku
Czy to u nas problem?
Nie, wszędzie problem, taki sam chyba, nie słychać. Coś zerwało połączenie.
No ale nie słychać pana, a nie nas wszystkich, tak? Więc problem jest u pana Sokołowskiego.
Reszta uczestników chyba.
No dobrze, to poczekamy, aż się u pana Sokołowskiego coś poprawi, połączenie wznowi. Czy z państwa strony w kwestii tych wynagrodzeń możemy uznać temat za zakończony? Czy państwo też coś sugerujecie, że tutaj należałoby jeszcze zrobić? Pytanie do pani Kamili i do pana Łukasza.
Jeśli mogę, to ja dziękuję oczywiście za wsparcie. Myślę, że na tę chwilę nic więcej nie da się zrobić, także poczekajmy na odpowiedź. Miejmy nadzieję na jakieś efekty tego pisma. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Jeśli o mnie chodzi, to wydaje mi się, że też tutaj jest działanie jak najbardziej słuszne. Ja mogę tylko powiedzieć o swoich doświadczeniach, bo uczestniczyłem w posiedzeniu Zespołu Zdrowia Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu i też tam ten problem był poruszany. Padło pytanie wprost do ministerstwa, czy mają jakąkolwiek analizę, gdyby właśnie na skutek wprowadzenia tych podwyżek dla tak zwanych etatowców wszyscy lekarze, którzy są na kontraktach, zechcieli właśnie wrócić na etaty, ile szpitali byłoby sparaliżowanych właśnie takim działaniem, tak? No bo to wiadomo, czas pracy, urlopy i się okaże, że personelu medycznego po prostu będzie brakowało. No niestety ministerstwo takimi danymi nie dysponowało, wprost to było wypowiedziane. Także tutaj jest na pewno jest ten problem. Chciałbym tylko jeszcze zwrócić uwagę na kwestię ewentualnego oczekiwania na pojawienie się na stronach RCL-u jakichkolwiek uwag. To wydaje mi się, że możemy po prostu długo czekać, bo uczestniczyłem też w konsultacjach ustawy o poprawie efektywności szpitalnictwa, no i chyba ze 2 dni temu sprawdzałem, żadne uwagi się nie pojawiły, a co dopiero mówić o ich jakimś zestawieniu i analizie, także obawiam się, że jeśli chodzi o RCL, to sobie troszeczkę jeszcze poczekamy na pojawienie się uwag. Dziękuję.
Znaczy, jeśli mogę tak króciutko powiedzieć, to tutaj bardziej zależy to od pragmatyki pracy poszczególnych resortów niż samego RCL-u. Bo RCL najczęściej to robi tak, że na bieżąco wszystko ustawia, to znaczy uaktualnia tą stronę procesu legislacyjnego, o ile dostaje jakieś materiały. Więc to no, tutaj ewentualnie w zależności od sprawności Ministerstwa Zdrowia.
Tak, tylko jasne. Przepraszam, ale proponuję, żebyśmy temat funkcjonowania RCL-u pozostawili może na inną okazję. Przepraszam, ale mam dzisiaj dosyć dużo spraw na agendzie i czas nasz jest niestety dzisiaj dosyć cenny, więc nie chciałbym go poświęcać na dyskusję poza tematem spotkania.
Znaczy, to już wracając do meritum, jest taki tryb Wystąpień rzecznika dotyczących ograniczeń działalności. W tym trybie możemy się zwrócić właśnie tak jak pan dyrektor Sokołowski proponował, <clears throat> żeby no, opisać i zasygnalizować ten problem, więc jak najbardziej jest to do zrobienia w najbliższym miesiącu.
Doskonale. Dobrze, to mamy tę kwestię załatwioną. Proszę Państwa, no myślę, że na tym chyba będziemy kończyć, bo z tych problemów, które były do nas zgłoszone, no to mamy ten problem wynagrodzeń, rozumiem, omówiony, załatwiony, to no poza tym, co oczywiście przed chwilą zostało powiedziane. Co do, tutaj mam jeszcze problem energii, to mam tutaj zapisane, że do podniesienia na posiedzeniu Zespołu Roboczego do spraw klimatu i energii. Problem zamówień publicznych w służbie zdrowia, to tutaj do zorganizowania wspólne posiedzenie zespołu do spraw zamówień publicznych z naszym zespołem i to takie posiedzenie możemy zorganizować, bo chyba nie mamy tego umówionego, Agnieszka, to zaraz to zrobimy. I jeszcze mam problem grantów na rozwój leków, to z kolei do przeniesienia do zespołu do spraw współpracy nauki z biznesem. Także tutaj by mi został tylko ten temat zamówień publicznych i już szukam terminu, kiedy moglibyśmy to zrobić. Posiedzenie zespołu do spraw zamówień publicznych mamy na 5 maja, ale tam mamy jakiś inny temat. Możemy zobaczyć, jaki tam mamy temat.
Zamówienia to in-house.
A tutaj mamy ten in-house, ale to chyba coś przenieśliśmy to.
A nie, na 25 żeśmy to przenieśli, tak, przepraszam.
Tak, to zostało przeniesione. Dobrze. Dobrze. Idziemy teraz tu. Ja myślę, że moglibyśmy gdzieś powiedzmy, bo tutaj mamy rzeczywiście 25 te kwestie in-house'owe, czyli gdzieś 30 maja można byłoby pomyśleć o takim wspólnym posiedzeniu. Nie wiem, czy Państwu by to pasowało. 30 maja o godzinie 12 taki termin na wspólne posiedzenie zespołu z zespołem do spraw zamówień publicznych.
Tak, proszę bardzo.
Tak? Dobrze. I tutaj, bo już nie pamiętam, kto z Państwa zgłaszał tę kwestię tych zamówień publicznych. Co byłoby konkretnie problemem? Bo mam napisane zamówienia publiczne w służbie zdrowia, ale to trzeba by trochę doprecyzować.
Ja zgłaszałam, jeśli mogę, już powiem, tam był konkretny przykład, jeśli chodzi o zamówienia publiczne w zakresie odpadów medycznych. I to jest połączenie tak naprawdę zamówień publicznych i wydaje mi się działalności Ministerstwa Klimatu. Ja zwracałam się z prośbą do ministra zarówno klimatu, jak i do Urzędu Zamówień Publicznych. Prześlę Państwu również to pismo moje i odpowiedź zarówno z Ministerstwa Klimatu, jak i z Urzędu Zamówień Publicznych, gdzie jest kwestia też ustawy o odpadach. Ustawa o odpadach wskazuje, że wykonawcą usługi ma być podmiot, który działa najbliżej miejsca wytwarzania odpadów. Dla województwa lubelskiego przykładowo jest najbliższym jest instalacja w Sandomierzu, czyli w województwie lubelskim w ogóle nie ma żadnej instalacji utylizującej odpady medyczne.
Tylko świętokrzyskim, tak?
Natomiast, proszę?
Świętokrzyskim. Tak.
Tak, to jest Świętokrzyskie Sandomierz, najbliższa instalacja. Kolejna wydaje się być w województwie podkarpackim i następnie w Krakowie, w województwie małopolskim. Natomiast doszło do takiej sytuacji, że musieliśmy wybrać wykonawcę, który oferował dużo wyższą cenę, ale bliższą instalację, bo priorytetem jest wybranie miejsca utylizacji odpadów najbliżej miejsca wytwarzania, co oznacza dla nas wzrost kosztów. Natomiast niestety przedsiębiorca posiadający umowę z instalacją najbliższą miejsca wytwarzania zawsze będzie stanowił monopol i niezależnie od tego, jaką cenę zaproponuje. Efekt końcowy jest taki, że rozstrzygnięcie postępowania punktowe, czyli elementy punktowane w postępowaniu o udzielenie zamówienia publicznego, wskazują na wybranie wykonawcy o najniższej cenie, przykładowo. Natomiast ustawa o odpadach wskazuje wybranie wykonawcy, który najbliżej utylizuje miejsca wytwarzania. Tym samym koszty są znacznie wyższe. No i tutaj z punktu widzenia szpitali i zarządzania nimi, kosztami tych szpitali i tych trudnych sytuacji finansowych, no dla nas korzystniejsze <laughs> oczywiście są te miejsca, gdzie jest taniej, a nie bliżej. Natomiast to przy obecnych w funkcjonujących przepisach jest po prostu niemożliwe, więc
Jasne, dobrze. Czyli w takim razie temat proponuję zamówienia publiczne dotyczące utylizacji odpadów medycznych, tak? To by było dobry temat.
tak.
Dobrze, i w takim razie to my to byśmy zrobili nie tylko jako wspólne posiedzenie zespołu naszego z zespołem do spraw zamówień publicznych, ale jeszcze z zespołem do spraw recyklingu i gospodarki odpadami, bo to myślę, że będzie również interesowało członków tego zespołu. Także połączone posiedzenie trzech zespołów na 30 maja na godzinę 12 zwołujemy. Dobrze. W takim razie dziękuję Państwu.
To tylko panu dyrektorowi Sokołowskiemu chcę powiedzieć, czy też coś jest z połączeniem. Nie. No to już.
Odsłucha sobie na stronie internetowej. Pan dyrektor Sokołowski. Dziękuję bardzo Państwu za udział w dzisiejszym spotkaniu.
Dziękuję.
Miłej majówki życzę i do zobaczenia 30 maja na posiedzeniu. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.